Dzień sześćdziesiąty dziewiąty. Wyzwania dziewięćdziesiąt dni do obfitości. Witam Cię serdecznie. Jest tydzień nowych możliwości. Wczoraj był dzień nowej perspektywy. Dziś będzie dzień dobrych emocji. To będzie fajne, ponieważ przeróżne emocje Ci towarzyszą. Dzisiaj możesz sobie ustalić, że będziesz wyłapywać te dobre. Popatrz, co Ciebie wzmacnia, jeśli chodzi o emocjonalną część, kiedy czujesz się większy, silniejszy, kiedy masz poczucie mocy, sprawczości, gdy pojawia się lekkość i zwrócenie uwagi na siebie, na ciało po to, aby dzięki temu zaobserwować, co jest właściwe, wartościowe, co jest dla Ciebie właściwe, co jest wartościowe w tym czasie. W kwestii emocji ważne jest, by posłuchać swojego ciała. Ono jest przed wszystkim innym. Jego reakcja jest pierwsza. Możesz na przykład popatrzeć na bliskich Ci ludzi, kiedy zadajesz im jakieś pytanie albo mówisz o czymś. Zwracaj uwagę na ruchy ich ciała, czy oni się odsuwają, czy się przybliżają. Kiedy na przykład zaproponujesz swojemu mężowi czy partnerowi, żonie spacer i on się przybliża, to znaczy, że mówi dobrze, idziemy. Ale gdy robi ruch do tyłu, to znaczy, że wcale nie ma ochoty iść. Natomiast jeżeli ruch jest do przodu, to wtedy masz jasną odpowiedź, że tak, to jest okej dla tej osoby. Nieraz możesz między słowami i zale-, zależnie od, od słów zaobserwować działanie takiego najprostszego testu kinezjologicznego, którego drugi człowiek w ogóle nie musi być świadomy. Dzisiejszy dzień jest dniem dobrych emocji. Dobrych, czyli dla ciebie właściwych. Dla jednego dobra będzie melancholia, dla drugiego dobra będzie euforia, dla jeszcze jednego dobry będzie głęboki spokój. To dzień dobrych, właściwych emocji, dla ciebie właściwych, wybranych. Bądź przy sobie, bądź w swojej prawdzie, bądź w miłości do siebie i do bliskich.